Stary, myślę, że jakby się nad tym huśtać, to by był niezły widoczek.
Huśtać się nad tym chcesz. <laughs>
Nad tym potoczkiem, stary, ale by był widoczek, nie?
No.
No to robimy tutaj. Tylko trzeba tą deseczkę. Masz jakąś? Wziąłeś ze sobą?
Nie no, trzeba poszukać.
No stary, to szukamy. Kurde, ale będzie trzeba zwalić to drzewo, bo ono zawadza. To co, ścinamy?
<laughs> Ścinamy.
No i poszło.
No szybko, gładko.
Sprawnie.
Teraz trzeba nam ten płat.
No, dokładnie. Bierzemy go.
Dawaj, wyrywamy.
O chłopie.
Uwaga, uwaga.
Ale żeś to zerwał.
Z tego będzie huśtawka.
O chłopie, idealna. Testujemy odporność tego drzewa, czy się nadaje na huśtawkę, czy na nas poleci.
Próbuj. O, jest hardcore. Ale się pompują ręce od tego, wiesz jak bolą.
No, odporność chyba wystarczająca, teraz tylko to związać.
Robimy tak, trzymaj.
Trzymam, no.
I robimy tak. Tak samo na drugiej stronie.
Dokładnie.
Obniżamy.
No patrz, jak to wysoko jest.
Ale nie no, <laughs> być wysoko. No, testujesz. Musisz to tutaj na tej grapie wsiąść. Tu se wyjdź na to. Chyć się mocno lin. <laughs> Nie siodełka, lin stary, chyć się.
<laughs> Stary, to za wysoko jest.
<laughs> Pierwsza próba nieudana.
Trzeba obniżyć. Na ile słupów wiążesz?
Tyle.
Czyli działa wszystko gitara, nie?
Działa.
No, tak się robi huśtawka. <laughs> O stary.
Ale to wszystko jest obliczone. Wow. Siadaj. <laughs> Dobra. Mocniej, mocniej. Z całej siły się odpychaj. Ona jest bezpieczna. <laughs>
Wow. I do Wisły. Siu.
Siu.
O, idealna gałąź. Nad tymi chraściami. Jest. Zahaczona, zdobyta.
Kuba w dżungli, podejście numer 1. Akcja. Kuba w akcji, podejście numer 2. Teraz dawaj pompkę na linak. Zajebiście.
Powie kaką na mnie kleszcze.
<laughs> Zrób jeszcze raz tak. <laughs>
Ciekawe, jak jeszcze można triki na tym robić.
O chłopie, no.
Masz jakiś pomysł?
No na przykład można zrobić tego.
Bociana. <laughs>
<laughs> No żurawia.
Czyli na jednej nodze?
No i nie <laughs> trzymając się za sznurki. <laughs> Nie.
O.
<laughs>
O.
<laughs> Nie no, ale nie możesz się ręcami o liny opierać.
Jezu. Jak to?
Musisz jedną, no normalnie. Tak jak to wygląda w normalny żuraw, tak żurawia na tej deseczce, <laughs> nie dotykając linek.
Linek.
No, nie możesz linek dotykać. No musisz stanąć jedną stopą na środku, żeby ciężkość była. No i lecisz na żywioł. <laughs>